Mamy wrzesień, koniec lata, a pogoda, jak widzicie, bardzo pochmurna. Mam tutaj zamontowane sześć paneli, każdy czterysta dziesięć watów, trzy panele na dachu spięte szeregowo, kolejne trzy na ścianie też spięte szeregowo i te dwa stringi połączone równolegle. Idzie ponad dwa kilowatoty i przy takiej pogodzie nawet nie osiąga trzystu watów. No i mamy teraz podłączone tylko te panele pionowo. Inwerter nawet nie uruchamia pracy z paneli, ponieważ jest za niskie napięcie.